Cześć, z tej strony Piotr. Witam Ciebie w kolejnym czternastym odcinku serii budowania portfela kryptowalut z małym kapitałem. Jak wiesz, co weekend spotykamy się, aby za dwadzieścia złotych kupić bitcoina oraz jakiegoś altcoina i w ten oto sposób sprawdzamy nie tylko, czy takie inwestowanie z małymi kwotami ma sens, ale także sprawdzamy, co tak naprawdę okaże się bardziej opłacalne, tak? Czyli czy inwestowanie w altcoiny, czy w bitcoina. Ja obstawiam altcoiny, wiem, że są zdania podzielone. Bitcoin, jak widzimy, dogania altcoiny, tak? Teraz mamy po prostu te odbicie, więc jak będzie, nie wiemy. Na pewno ja się tutaj zapowiadam, że będę robił tą serię przynajmniej do końca dwa tysiące osiemnastego roku, więc myślę, będzie bardzo, bardzo ciekawie obserwować, jak może wyglądać takie portfolio budowane tak małymi krokami. Więc okej, jak, jak to wygląda, tak? Mamy na obecną chwilę dwanaście, dwanaście, jedenaście, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, przepraszam, dziesięć altcoinów i bitcoina, tak? W naszym portfolio. Na górce nasze portfolio było już warte ponad siedemset złotych, jak wiecie, był spadek trzysta trzydzieści sześć, potem znowu górka, mamy znowu spadek i tak dalej. No, rynek cały czas tak pracuje, jednak ja nie traduję na krótko, traduję moje wszystkie zakupy, są to zakupy przynajmniej na rok, w wielu przypadkach zapewne na dużo dłużej. Jak będzie, oczywiście zobaczymy, tutaj dla tych specyficznych przypadków będziemy się przyglądać, jak to wszystko pracuje. Więc na obecną chwilę to wygląda tak, delikatna przewaga altcoinów, a my skupmy się na tym, co mamy zrobić, a, czyli po prostu zakupy. Ale zanim zaczniemy, pamiętaj, nie jest to porada inwestycyjna, są to moje osobiste przemyślenia, moje osobiste zakupy, moje osobiste pieniądze i moje osobiste ryzyko, bo ryzyko przy kryptowalutach jest zawsze stuprocentowe. I od razu chciałbym też powiedzieć, że zazwyczaj robiłem ten, tą serię w piątki, jednak no, miałem pro-, lekkie problemy, że tak powiem, zdrowotne, tak, gardło miałem zawalone bardzo mocno, także ostatnie dni zeszły na właściwie leczeniu się, a nie na po prostu prowadzeniu kanału. Stąd też dzisiaj wracam w pełni sił w niedzielę, ale myślę nic straconego, wrócimy do rutyny już za tydzień. Ok, zaczynamy, kupujemy naszego bitcoina standardowo za dwadzieścia złotych najpierw, czyli potrzebujemy tutaj zrobić dwadzieścia złotych, tak, fajnie, ponad sześćdziesiąt tysięcy satoshi, sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset trzydzieści pięć. sześćdziesiąt jeden, sześć, trzy, pięć. Ok, niech sobie tutaj to będzie, żeby to pamiętać. I oczywiście wpisuję od razu sobie do, na Coin Tracking Info, tak żebyśmy mieli Pełne informacje, tak? Wcześniej wpisałem oczywiście, jak już wiesz, dopisuję też w złotówkach, dodaję wirtualne złotówki, żeby robić trady na złotówkach, żeby mieć po prostu więcej danych statystycznych na koniec. Ok, robimy trade, amount, o, o, przepraszam, zero przecinek zero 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 sześć jeden sześć trzy pięć, tak jest, sześć jeden sześć trzy pięć, currency B T C, wybieram Bitcoin, kupiony za dwadzieścia naszych polskich P L N-ów. Pięknie, jest fajnie i teraz którego coina dzisiaj wybierzemy? Zawsze zanim wybiorę coina na kolejny tydzień, siadam i patrzę, tak? Na początku właściwie leciałem, chciałem pokazać tych coinów jak najwięcej, oczywiście będę pokazywał coraz więcej tych coinów. Dzisiaj miałem taki zamiar, jednak obserwując to, jak wygląda dzisiaj rynek, jak wygląda też te portfolio, no myślę, że bym był, bym zrobił niedobrze, żebym nie kupił dzisiaj substratum, który w porównaniu do naszego pierwszego zakupu jest na około siedemdziesięciu procent niżej, sześćdziesięciu procent niżej, no właściwie pięćdziesiąt sześć, tak, pięćdziesiąt sześć procent niżej, więc myślę, jest to świetna okazja, żeby tak śre-, uś-, e, strategię uśredniania kosztów dzisiaj zrobić zakup właśnie substratum. Ale obiecuję, w następnym tygodniu pokazuję następnego coina, więc będzie coraz ciekawiej. Ok, więc, e, wchodzimy na substratum i jak wiecie, ponownie na Binance minimalny trade to sto tysięcy satoshi, na KuCoin są to dużo mniejsze, na BitBay są dużo mniejsze, więc ponownie, żebym dzisiaj miał kupić po prostu substratum, dzisiaj bym zrobił zakup za czterdzieści złotych, a nie za dwadzieścia i za, za, za tydzień bym nic nie kupował, jednak chciałbym tą serię robić w miarę regularnie, tak aby mieć coraz, coraz to więcej wniosków. I wiem, ponownie się powtórzę, ponieważ wiele osób mnie pytało o to, a co z transferami na różne giełdy, no to rozwiązanie, myślę, jest Bitcoin Gold, gdzie właściwie wysłanie to jest chyba dwadzieścia czy trzydzieści groszy na obecną chwilę pomiędzy powiedzmy BitBayem a Binance, więc myślę, nie robi to właściwie żadnej na obecną chwilę różnicy. Ok, więc, e, kupujemy, tak? Mamy nasze sześćdziesiąt jeden sześćset trzydzieści pięć, wybieramy cenę, ktoś chce sprzedać. Jak widzicie, subów trochę tutaj mam. Dostałem Ledgera Nano, także też dzisiaj zabieram się za przesył moich krypto na Ledgera. Też myślę, zrobię o tym wideo, w jaki sposób obsługiwać to urządzenie, tak aby, żeby jednak nie trzymać wszystkiego na giełdach, albo nawet większość trzymać jednak w bezpiecznych portfelach, bo, ponieważ ja osobiście część tak czy siak na giełdach zostawiam.
Ok, mamy troszkę niższą cenę. No i tutaj ja mam sto jedenaście tysięcy satoshi, no minimalny trade, tak jak wspomniałem, jest sto tysięcy satoshi, dlatego klikam tyle, ile jest, ale za chwilę dokładnie obliczymy tak czy siak, ile bym kupił za te dwadzieścia złotych. Więc dokupuję sobie dwadzieścia subów. Tak, trade, tak, odbył się, zakupione. Tutaj kwota zeszła, kupiliśmy po pięć, trzy, cztery, trzy. sześć, jeden, sześć, trzy, pięć podzielić pięć, trzy, cztery, trzy i dzisiaj byśmy kupili jedenaście przecinek pięćdziesiąt trzy suba. Więc wchodzimy ponownie na Coin Tracking Info, klikamy New i robimy trade jedenaście pięćdziesiąt trzy, jedenaście pięćdziesiąt trzy substratum. Więc zakupiliśmy dokładnie za tą samą kwotę, jaką utrzymaliśmy za dwadzieścia złotych w, w bitcoinach. Także mieć zawsze właśnie to bardzo dokładne porównanie. OK. Wchodzimy w raporty jeszcze raz. Robimy recalculate. OK, substratum. Fajnie. Ponownie robiliśmy już kilka zakupów Utrusta. Wciąż ta cena spada. Dla mnie osobiście jest to bardzo dobry coin. Jednak no, widzę, ludzie wyprzedają się z niego, naprawdę mając masę I C O. Dzisiaj właściwie jest wiele powodów, dlaczego ludzie wyprzedają się z coinów. Ja osobiście wciąż dokupuję Utrusta z prostej przyczyny, ponieważ no, czekam przynajmniej, bo właściwie to dalej jest long term, tak, ale na takie pierwsze skoki czekam do kwietnia, tak jak wspominałem w ostatnich wideo, ponieważ ma się trochę tutaj z Utrustem dziać, więc patrząc na portfolio, no większość na obecną chwilę jest na zielono, jednak sam już nie mogę się doczekać tego momentu, kiedy rynek wróci, że tak powiem, do łask. Tak jak dzisiaj widzimy, mieliśmy już ponad pięćset mili-, pięćset miliardów mark kapitalizacji rynkowej, jednak mamy delikatnie ponownie powyżej czterystu, więc kiedy to się wydarzy, no nikt tego tak naprawdę nie wie, jednak ja osobiście myślę, że w przeciągu kilku następnych tygodni będzie bardzo, bardzo ciekawie na rynku kryptowalut. <clears throat> Ok, więc to było na tyle, tak? Uzupełniliśmy nasze portfolio, kolejne dwadzieścia złotych. Mam nadzieję, że obserwując i oglądając tą serię, być może zmotywujesz się do tego, aby zacząć się przyglądać kryptowalutom. Oczywiście ponownie nie inwestuj, dlatego że ja w coś cokolwiek inwestuję, zrób swoje analizy. Myślę, jest tutaj naprawdę bardzo duże pole do popisu i kolejne dwa trzy lata będzie można po prostu zrobić bardzo ciekawe wyniki w tym zakresie. Więc póki co dziękuję Tobie bardzo, że jeżeli dotrwałeś do końca, trzymaj się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!